Dzień dobry, ja jestem Adam, jest ze mną Hubert i dzisiaj porozmawiamy o starej grze strategicznej Original War.
Cześć.
Powiedz, Hubert, przede wszystkim, czym w ogóle jest Original War?
To taka fajna, nieco zapomniana hybryda R T S-a i R P G a, w której e, masz vibe blisk- science fiction bliskiego zasięgu oraz e, klimatów po zimnej wojnie, czyli masz konflikt Rosjan i Amerykanów, close to home. I oni się przenoszą dwa miliony lat w przeszłość i dla mnie największym selling pointem tej gry było to, że każda jednostka piechoty była postacią z własnym imieniem i nazwiskiem, czyli basically miałeś, miałeś po prostu drużynę kilku, kilkunastu lub kilkudziesięciu żołnierzy, z których każdy był imitacją żywego człowieka, a nie anonimową jednostką. Jeśli zginął, tracisz ją lub jego. I wiele z tych postaci było kluczowych dla historii, albo chociaż jakoś komentowało, tworzyło, wiesz, klimat, że masz swoją kompanię sióstr i braci, a nie anonimowe oddziały produkowane w fabryce. Faktycznie ci na nich zależy jak na bohaterach serialu. Nawet tych, którzy się mało odzywają, bo na przykład zdążyłeś typa wymaksować, bo każda jednostka ma statystyki.
Dobra, a w takim razie powiedz mi, kiedy pierwszy raz zagrałeś w Original War?
O Jezu, to, to trochę mroczny okres był, wiecie, bo to był dwa tysiące pierwszy rok i to była jesień. Blisko września, bo jakoś wtedy przed wrześniem wyszedł, wyszedł ten numer Ekstra Gry, w którym się to pojawiło. Mm, przypomnę, jest to gra, w której są Amerykanie, Rosjanie i, uwaga, niemiecko-arabscy najemnicy. Wrzesień, dziewiątego września dwa tysiące pierwszy rok i w tej okolicy zaliczałem jedną z pierwszych misji w tej grze. E, pamiętam to jak dziś. E, z jednej strony tutaj sobie gram, a tutaj za mną w telewizorze w dużym pokoju leci relacja z tego, jak się walą e, wieże w W T C.
Okej, czyli dla ciebie to już jest dwudziestoletnia miłość, ale powiedz, no dobra, i czy, czy w ciągu tych dwudziestu lat dużo było takich gier, które były podobne do Original War?
Tak.
Dla ciebie?
Z ogólnych założeń tak, ale tak naprawdę to nie. W sensie grałem w dużo tych wybitnych, szukałem podobnego klimatu w tych wszystkich wybitnych R T S-ach typu StarCraft, Company of Heroes. Wciągałem się w nie, grałem, przechodziłem kampanię nawet często, ale ostatecznie nie znajdowałem tej miłości, nie było tego czynnika ludzkiego aż tak wyraźnego. W sensie owszem, w każdej z nich był jakoś zaznaczony y, awans tych jednostek, tam y, w Company of Heroes miałem, oni tam potem te, te, te potrójne składy jakoś tam awansowały, mogły być bardziej zaawansowane, y, mogły mieć lepsze statsy, ale nie czułem takiej więzi z pojedynczym żołnierzem, nie? E, pewnie StarCraft na przykład miał głównych bohaterów, ale tylko oni się tak naprawdę liczyli. I mnie to nie...
Tak, a reszta to było takie mięso armatnie bardziej.
Tak, tak. I przez to, mimo że StarCraft ładował mnóstwo, Blizzard ładował mnóstwo kasy w, w filmy, w tę otoczkę fabularną, tej fabuły było paradoksalnie mniej niż w budżetowym R T S-ie z Czech.
Dobra, właśnie pytam, bo, bo, bo rozmawialiśmy wcześniej i wspominałeś, że po prostu od czasów Original War, czyli budżetowego R T S-a z Czech, y, czegoś takiego nie zaznałeś i to jest bardzo ciekawy trop, że mamy grę, która właśnie, czym jeszcze się wyróżniała?
Z Czech.
Bo mówisz, że wyróżniała się na przykład tym, że wszystkie jednostki miały swoje imię, nazwisko, miały jakąś tożsamość, ale też wyróżniała się na przykład masą detali i mikromechanik, prawda?
Mhm. Tak, tak. E, o kilku rozmawialiśmy przy, przed odpaleniem kamer, czyli tam trzeba było, jeśli grałeś mocno taktycznie na wyższych poziomach trudności, to musiałeś uważać na patrole, a w związku z tym na to, czy trawa jest wydeptana, bo bardzo dbano o to, żeby, żeby pilnować tych ścieżek patroli wroga. Można było rekrutować przy opracowaniu odpowiedniej technologii zwierzątka w ogóle. Amerykanie i Rosjanie mogli rekrutować tylko małpoludy, a z kolei Arabowie mogli rekrutować jeszcze mastodonta na pojazd szejka.
Okej. Mm-hmm.
E, więc było tego mnóstwo, plus jeśli zrobiło się, ile, spełniło się ileś tam warunków, to na przykład w jakiejś misji z późniejszych pojawia lub nie pojawia się jakaś postać, która może wpłynąć na to, czy na przykład jakąś pomniejszą bazę przejmiemy pokojowo czy wrogo. Zdaje się, że było, była taka zależność nawet w ostatniej misji, jeśli pamiętam. Tylko zabijcie mnie, nie powiem z której stron. E, podobało mi się to, że ta gra była liniowa, w jed- bo z jednej strony, ale nie liniowa na poziomie tym mniejszym. Plus miałeś kilka kluczowych decyzji, które ci praktycznie zmieniały ścieżkę kampanii. Że na przykład dochodziłeś do jedenastej misji w każdej z tych kampanii i podejmowałeś pewną decyzję i ostatnie cztery misje miałeś albo z jednej ścieżki, albo z drugiej, czyli miałeś sporo odnóg tak naprawdę. Plus jakiś tam wydźwięk fabuły zależał od tego, kto przeżył, a kto nie z tych twoich żołnierzy.
Na mnie zrobiło wrażenie właśnie, jak dowiedziałem się, bo ja nie grałem w Original War, ale dowiedziałem się, że na przykład już nawet w tutorialu e, możemy wykonać rzecz niezgodną powiedzmy z tym, o co nas proszą twórcy, zacząć strzelać chyba do postaci, która jest teoretycznie naszym sojusznikiem i są nagrania, bo tam był bardzo rozbudowany dubbing, są nagrania, które przygotowano, żeby skomentować, co żeśmy właśnie zrobili, więc to w sumie powiedziałbym tak, w wielu grach wysokobudżetowych R P G jednak jest dosyć mocna sztuczność, jeśli chodzi o te, te wybory, a, i mało jest często takich, właśnie tak jak mówisz, takich mikro decyzji, które że możemy podjąć, bo to, że gra zmierza w jakimś kierunku, to jedno, ale czasami takie drobne smaczki pozwolą ci właśnie poczuć to, że wow, to jednak była gra, w której coś zdecydowałem.
Tak. Mhm.
I tu się okazuje, że R T S z Czech, <laughs> R T S z Czech takie rzeczy miał, a których nie mają nawet i czasem gry R P G współczesne.
Tak.
I to jest fajne, to jest bardzo fajne.
Tak, zwłaszcza że tam struktura misji była bardzo ciekawa i skomplikowana i różnorodna. Bardzo mało było powtórek, nie?
Nie było czegoś takiego, że trzy razy z rzędu budujesz bazę i jej bronisz, tylko to było raz, ale była to na przykład jedna z fajniejszych misji. Było dużo misji w stylu Commandosa, czyli masz po prostu ograniczony oddział, parę pojazdów i musisz sobie z tym radzić. Jeszcze czasem pamiętam, że była taka złośliwa misja, w której nie miałeś lekarzy na początku i nie miałeś jak ich zrobić, więc musiałeś <laughs> uważać.
A bardzo lubisz Original War, ale czy jest coś, co w tej grze ci przeszkadzało, albo co było jej słabszym, słabszą cechą?
Tak, ale to czynniki zewnętrzne. Pamiętam, że premierowa edycja nie była do końca stabilną grą. Potrafiła, jak, zwłaszcza jak używałeś bardziej zaawansowanych technologii z późniejszego tam drzewka rozwoju, typu jakiś odpowiednik atomówki, to gra potrafiła się po prostu zawiesić. Um, plus, no niestety budżet i nie, nie była stabilna, były jakieś tam drobne błędy, czasem któraś z tych zależności czy triggerów się po prostu nie odpalała i trzeba było misję resetować. Ale to są drobiazgi tak naprawdę, szło to przeżyć. Mnie bolało coś, na co nikt nie miał wpływu tak naprawdę, a co jest związane z tym W T C. Ta gra wyszła w momencie, w którym wyszła, a miała Arabów, e, miała stronnictwo Arabów, które opierało się o jednostki samobójcze. Po jedenastego września, mm-mm, a miał być dodatek, miał być, bo Arabowie pojawiali się jako frakcja grywalna w trybie multiplayer i skirmiszowych mapkach, ale one były tylko w multi na początku, nie było singlowe.
Mhm.
O właśnie, był, brakowało mi trybu skirmish w trybie single player, który dodano w modach. E, I w ogóle pozdrawiam community Original Warowe i moderskie, bo doda, zada, dodali mi jakieś pięćdziesiąt do stu godzin dodatkowej zabawy. E, I są bardzo sympatyczni z tego, co pamiętam z Facebooka. E, więc właśnie to, że po prostu nie było możliwości wyprodukowania trzeciego dodatku, a w tej kampanii miały, mieli być bardzo fajni bohaterowie, bo potem ich pokazano w kampaniach fanowskich, które dosyć dokładnie chyba odtwarzały zamiar twórców. I byli to bohaterowie, którzy się w ogóle pojawiali w kampanii amerykańskiej i rosyjskiej jako N P C do odstrzelenia, chwilowego zrekrutowania albo przesłuchania.
Czyli po prostu Original War trafiło w bardzo zły moment, w którym zupełnie niezależnie z winy, jakby niezależnie od deweloperów i ich intencji, gra nabrała takiego kontekstu dosyć niewygodnego i siłą rzeczy po prostu nie była już... I, i pewnie sprzedaż, nie wiem jak wyglądała sprzedaż, ale na pewno mówisz, że wsparcie jej po prostu no, rozeszło się po kościach, tak?
Tak, znaczy wydaje mi się, tam było więcej problemów tego typu. Recepcja nie była zła, jak już ktoś w tę grę ograł, to docenił i to jakby polityka zablokowała tylko ten dodatek raczej.
Mhm.
Problem był taki, że na tę grę poszły raczej małe nakłady, więc nie było dużego marketingu, przez który by gra chwyciła. Ona ma pewien kult u nas, w Czechach i pewnie w Niemczech, bo u nas poszła po taniości w Czechach, bo powstała w Czechach, a Niemcy mają trochę podobny gust graczowski do naszego. Tam jeszcze był taki problem z tego, co czytałem po forach, że ta gra miała skomplikowaną architekturę do zaprogramowania i tworzenia, co przez lata utrudniało robienie modów, aż gracze i twórcy modów to rozpykali.
Mm, ale tej gry nie tworzyło się łatwo, stąd te bugi. Nie, niemniej to zaowocowało bardzo fajnymi mechanikami i systemami.
No tak mówiliśmy o tym, jak ona miała dużo tych mikro, mikromechanik.
Tak, tak.
A, a mam takie pytanie w kontekście tego, co jest bardzo charakterystyczną cechą Original War, ale niekoniecznie jest odbierane, zwłaszcza przez świeżych graczy, e, bo na przykład Kuba Paluszek, jak robił swój materiał Original War, to narzekał na to.
Mhm.
Chodzi mi o dubbing. Dubbing w Original War był bardzo aktorski, bardzo przeszarżowany. Postaci Rosjan mówią z bardzo dziwnym, specyficznym, mocnym akcentem.
Mhm.
Jak ty odbierałeś kiedyś, a jak dzisiaj odbierasz ten dubbing?
Um, wtedy mi się bardzo podobał, bo ja sobie jakoś tam już nawet jako grzydyl w miarę radziłem z angielskim, bo wystarczyłyby mi raczej napisy. Ale no to budowało fajny klimat, nie? Jakby ten angielski za dzieciaka się procesowało wolniej, to była umiejętność nabyta, nie tak odruchowa. A to jednak byli bardzo dobrzy teatralni aktorzy. Połowę z postaci odgrywał chyba Jarosław Boberek, jeśli dobrze pamiętam. Innych nazwisk nie pamiętam. Ale to miało swój vibe. To, wiesz co, bo ten dubbing był trochę jak filmy polskie z lat dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych, czyli on był teatralny, a ja byłem na tych filmach wychowany. No wiesz, seriale typu Ekstradycja, Glina, e, filmy typu Miasto Prywatne, Psy, to wszystko są w połowie teatralne produkcje i ci ludzie e, przemawiali potem w ten sposób w tym, w tej grze.
No jasne.
Ale kupowałem to, bo byli wyraziści i to była jakaś taka unikatowa maniera. Plus dla dzieciaka jedenasto czy tam dziesięcioletniego budowało to takie wyobrażenie o Stanach Zjednoczonych i Rosji, tak jak wikingowie z rogami budują wyobrażenie o tej nacji w innych grach, czy serialach, czy filmach.
Okej. Okej. A powiedz w takim razie jeszcze na koniec o dziedzictwie Original War, bo rozmawialiśmy właśnie wcześniej o tym, że, mm, no, że Original War robiło wiele rzeczy inaczej od klasycznych, od innych R T S-ów i ostatecznie w sumie z tego dziedzictwa mało kto skorzystał i, i chyba żałujemy tego, prawda?
Mhm. Tak, wiesz co, bo ta gra miała taką fajną architekturę, która pozwalała na opowiedzenie, na po pierwsze pokazanie misji w mniejszej skali i fabuły w mniejszej skali, które jednak mają znaczenie. Bo tam było mnóstwo zależności między postacią, budowaniem bazy, prowadzeniem pojazdu i to było operowane na dosyć prostym i intuicyjnym sterowaniu wbrew pozorom. Nie odbiegało od StarCrafta, po prostu trzeba było pokazać i jeszcze była aktywna pauza, więc po prostu trzeba było pokazać postaci, żeby coś zrobiła i tam poszła i nie wiem, wsiadła do pojazdu kliknięciem na pojazd i potem prowadziłeś pojazd. Albo zaprowadzić gościa, gościówę do laboratorium, żeby się przebranżowili na naukowca i robili swoje, a potem jeszcze leczyli kogoś. Było dużo takich fajnych rzeczy, z których współczesne strategie nie korzystają. I nawet jak grałem w StarCrafta, który ma świetnie przemyślany balans, jest dostosowany do multi, ale jest trochę gorszym doświadczeniem singlowym. Wydaje mi się, że Original War to taki zapakowany w jedną grę prototyp ostatecznego R T S-a dla gracza singlowego, bo będzie dawał bardzo unikatowe, bardzo zróżnicowane doznanie właśnie dzięki temu, ilom, z iloma drobiazgami, obracającymi się elementami, w jak, jak w jakiejś układance możesz się bawić i yy, tego nie ma właśnie we współczesnych grach. One często bywają rozbudowane w inny sposób, porażają skalą, możesz puszczać jakieś potężne szarże kawalerii w nowym Age of Empires, możesz robić oblężenia, ale nie ma takiego spięcia taktycznej, strategicznej i nieco er pe gowej rozgrywki, um, a na pewno nie w R T S-ach. Wydaje mi się, że dlatego o R T S-ach też zapomniano. Wyparły je moby, które mają dużo bardziej personalny charakter, bo tam się utożsamiasz z postacią. A z kolei jak ktoś chce doświadczenie strategiczno-personalne, to raczej tego szuka w taktykalach współczesnych, które korzystają z pomysłów z X COMów głównie i je mutują, jak Jagged Alliance, które czeka, trójeczka czeka u mnie na dysku, a dwójka, mimo że była kompletnie inną gatunkową grą, była dla mnie jednym z najbliższych doświadczeń do, do Original War, bo też miałeś jakby jakieś tam makro i mikro zarządzanie połączone z er pe gowym dowodzeniem, kapryśnym oddziałem najemników.
Tak, i każdy z tych najemników miał swoją tożsamość, osobowość, oni się nawzajem nie lubili, pyskowali i jakby to rzeczywiście się miało takie wrażenie, że dowodzi się ludźmi z krwi i kości, nawet jeśli oni byli przerysowani, bo byli i to tak mega przerysowani, ale właśnie w sposób, który był, to było takie dobre przerysowanie, takie, które dosyć szybko tłumaczyło ci, kim są, jak się należy z nimi obchodzić i, i zresztą to samo robi trójka, czyli jakby ten, to dziedzictwo, powiedzmy dziedzictwo Original War, ale jakby podobieństwa z Original War właśnie dostrzegasz w Jagged Alliance i jeszcze w, w niektórych taktikalach, chociaż już tak jak rozmawialiśmy wcześniej przed nagraniem, na przykład w X COMie jest go znacznie mniej, bo jednak ja się zgadzam z tobą, że te postaci X COMowe, nawet jeśli nadamy im imiona, to jednak to są po prostu żołnierz A, żołnierz B, żołnierz C, snajperka jeden, snajperka dwa, snajperka trzy, jakby dla mnie to jest, nie, nie mają tożsamości w ogóle ci ludzie, tak?
I ci pyskował jeszcze. Mhm. Byli. Tak. Mhm. Dalej anonki jak w Icewind Dale'u. Mhm. Mhm.
Więc, więc jakby nie odbierałem ich nigdy jako jakiś, jako jakiś e, osobowo...
Swoje, swoich ziomków.
Tak, jako ziomków, tak.
Nie, no to po prostu narzędzia są. Jakby wiem, że są ludzie, którzy potrafią e, wczuć się w narrację emergentną i dopisać im tożsamość, wyobrazić sobie, ale wolę, jak poda mi to twórca.
Dobra, to tyle od nas, jeśli chodzi o Original War. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście, a jeśli graliście, to za co uwielbialiście tą grę. I wam i sobie życzymy, żeby gry nietypowe, oryginalne, z ciekawymi mechanikami wracały. Pewnie już nie jako gry A A, ale może jako jakieś nie, niezależne tytuły, które wzorują się na tych klasykach.
Indyki premium.
Na szczęście, tak, na szczęście coraz więcej takich gier jest, więc trzymamy kciuki za, za powrót, powrót tego typu gier jak Original War w takim razie, przynajmniej takiej formuły. Trzymajcie się i cześć.
Cześć.